Dzień dobry, dzisiaj dosłownie krótka relacja. Jesteśmy na plantacji rzepaku Umberto. I Umberto, ku mojemu zdziwieniu, dawno tu nie byłem, jest największy. Tak wygląda Umberto. Chciałbym coś nagrać, chciałbym coś powiedzieć, ale nie jestem w stanie. O, od razu sobie rolnik rumianek wyrwie. No nie jest źle, tam jest trochę gorzej, a tam zawsze wszystko jest gorzej. Tam się tylko udaje kukurydza, na to wygląda. No co taki Umberto? No już sobie dorósł chyba do jakiegoś plonu, bym powiedział. Dobrze nie widzę, bo mam okulary, bo słońce świeci. Taki fajny się Umberto zrobił. Nawet są takie przerośnięte, bym powiedział. Jak na taki termin siewu. Ma miejsce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 wychodzi. Jakby tak reszta go dogoniła Umberto, to bym był przeszczęśliwy. Bo to już jest naprawdę, jeśli chodzi o 10 liści, to już jest dobra rozeta zbudowana. Można powiedzieć, że 10 liści mi zawsze zimowało. Ani nie jest duży, ani nie jest mały. Jest elegancki. No obok mamy kukurydzę Gloriusa kaszkową. Także tutaj przy okazji rzucimy na nią okiem. No ale to jeszcze wszystko stoi. To jeszcze wszystko stoi. No, tu już jesteśmy gdzieś na czwartej klasie. Może gdzieś wejdę obok, o. To jest Gloriusek. Do końca się nie zrobiło ziarno. Kolba się nie wypełniła, no ale ona jest cienka, długa. No ale dobra. Na czwartej czy tam piątej klasie. Ale martwi mnie to. Te liście jeszcze zielone, no kurde. Około 300 litrów RSM-u na hektar. Pierwszy raz jest tutaj kukurydza. No, są takie wyżełki, o, troszkę mniejsze. Właśnie tak to nie chcą się tak otwierać jeszcze te, ale ona może mieć 35% wilgotności. No, ale powoli się zaczyna otwierać. No pogoda piękna, no ale co z tego? Nawet skupów nie ma. Dopiero tam rusza gdzieś od środy. Wszystkich Świętych wypadło we wtorek, nikt kukurydzy nie chce se smażyć na placach. No, jakoś to wygląda. No nic, no chociaż trochę masy jest. On tak około 2,5 metra wysoka.
No są te kolby ładniejsze, są mniejsze, są większe. No jak to bywa, no. Jest trochę potarmoszona, tutaj też chodzi zwierzyna. No bo tam jest las. Tam dalej też las jest, tam gdzie jest kwazar. No nic no, zobaczymy. Także tak to wszystko dzisiaj wygląda. No tutaj naprawdę Umberto jest. Na uwroczu go nie ma, on tam znikł, nie wiem z jakiego powodu. Czy ja usiałem bez nasion, też taką opcję już zakładam, ale bo tam jest takie szarpane, co któryś by się pojawił, no ale nawet na łączeniu, żeby nie było, coś mi tu nie pasuje. Coś mi tu nie pasuje. No dobra, to ja wsiadam, lecę dalej. Tak wygląda Umberto. Na kwazarze zrobię zdjęcie, bo coś mi siedzi na żołądku, nie wiem jeszcze co. Tu widać, że coś buszowało. Tak jak mówię, tam jest las. Tu jest bardzo dużo lasu. No i chodzą sobie taką trasę. Trudno. Do usłyszenia, cześć.